Znajdujemy się w szczególnym miejscu dla naszego projektu, czyli przed Muzeum Orła Białego.
Dzięki uprzejmości tego muzeum mamy możliwość przeprowadzenia wywiadu z historykiem. Ciekawe, czy dzięki niemu dowiemy się więcej na temat Kazimierza Sykulskiego.
Kim był Kazimierz Sykulski?
Kazimierz Sykulski był wybitnym człowiekiem, kapłanem, żarliwym patriotą, znakomitym mówcą. Człowiekiem, który odegrał znaczącą rolę w wielu osadach.
To może tak patrząc przez to, skąd jesteśmy, to zapytamy się, jaki miał wpływ na nasze Skarżysko.
Generalnie <clears throat> Sykulski pojawił się w Kamiennej, Skarżyska jeszcze jako takiego nie było, w 1913 roku. Został mianowany przez biskupa proboszczem parafii świętego Józefa w ówczesnym Bzinie. Tu dał się poznać jako gorący patriota, ale też jako człowiek, do którego wszyscy w potrzebie mogli się udać. I właśnie on w tych trudnych warunkach stworzył ochranki dla dzieci, takie przedszkola późniejsze, powiedzmy, szkoły ludowe zakładał, a jego takim dzieckiem jest progimnazjum filologiczne w Kamiennej, późniejsze gimnazjum, czyli obecnie liceum numer 2 imienia Adama Mickiewicza. Pierwszym dyrektorem był i przez rok był tylko dyrektorem.
A nawiązując do tematu naszego projektu też jakby nie patrzeć, to może by Pan coś powiedział więcej o jego działalności politycznej.
Jak gdyby jego popularność, bo on nie zabiegał, zresztą często nawet w swoich listach podkreślał, prawda, że nie agituje, ale biorąc pod uwagę jak gdyby dotychczasową jego działalność, no po prostu był popularny. Powołał komitet nie tylko złożony z wybitnych ludzi, z właścicieli zresztą tych osad, ale i widzimy, że w komitecie zadbał o przeciętnych ludzi, prawda? Dwóch nawet w komitecie nie potrafiło pisać ani czytać. Biorąc pod uwagę te zasługi, w momencie, kiedy już państwo polskie zaistniało, prawda, i w 1919 roku zbliżały się wybory, no, nie wyobrażano sobie, żeby ksiądz w tych wyborach nie uczestniczył, skoro był tak popularny. No i tam odegrał bardzo dużą rolę. Zabierał głos i właśnie to, co robił całe życie, robił również w polskim parlamencie. To znaczy dbał o najuboższych, prawda? No właśnie temu poświęcił się, czy poświęcał się jako duchowny kapłan. Dosyć był bogaty, prawda, sobie poradzi, natomiast Życie nie powinno nikogo wykluczać i o to ksiądz zabiegał.
Kolejnym punktem na naszej trasie jest kościół Świętego Józefa, a w zasadzie to jego stara część. To właśnie w tym miejscu mszę odprawiał ksiądz Kazimierz Sykulski.
Został powołany na proboszcza tej parafii w 1913 roku. Co ciekawe, podczas momentu jego powołania ta parafia formalnie nie istniała. Została erygowana dopiero w 1919 roku.
Znajdujemy się właśnie pod drugim liceum ogólnokształcącym imienia Adama Mickiewicza, czyli dawnym progimnazjum filologicznym.
Historia tej szkoły sięga 1915 roku, kiedy to odbyło się jej pierwsze posiedzenie pedagogiczne. Jednym z jego uczestników, jak i założycielem tej placówki, był ksiądz Kazimierz Sykulski.